Rado. <clears throat> Ostatnio mieliśmy posiedzenie Komisji Rewizyjnej w siedzibie M G K. Kilkugodzinne. I z tego, co tam usłyszałem, z tych wyjaśnień, nie zauważyłem jednej rzeczy. Programu oszczędnościowego w działalności tej firmy. Kierunki wypracowywania oszczędności w kontekście do dochodów i uzyskanych kosztów. Bo jeśli ja posiadam informację i mówię, że w przeszłości niedalekiej z od, na emeryturę podobno odeszło dziewiętnastu pracowników, to z odprawami to jest kwota rzędu miliona złotych czy więcej i ponownie się ich po jakimś czasie przyjmuje, to to już nie jest oszczędność. Na przykład jeśli na podkowie wmontuje się, doprowadza się instalację ciepłej wody, nie ciepłej wody, tylko centralnego ogrzewania do ogrzewania domków jednorodzinnych.
Panie radny, proszę o pytania. Proszę o pytania, bo tutaj dyskusje były na komisji, w związku z tym proszę o pytania.
Okej.
Bo, bo nie, nie, okej.
Ale chcę, ale
Ma pan prawo do tego zabierania głosu, ale proszę o pytania, nie tracić czasu.
chcę powiedzieć tak. Nie zauważyłem kierunków oszczędności. Wręcz przeciwnie, w moim odczuciu inwestycje, które są, są dobre, ale wydaje mi się, że przeinwestowane. Chcę powiedzieć tak, nie widzę kierunków oszczędnościowych w tym przedsiębiorstwie. Będę głosował przeciwko tej uchwale i myślę, że nadszedł czas zmiany spółki czy powrotu na miejskie przedsiębiorstwo gospodarki komunalnej. A uszczegółowię to w swoim wystąpieniu.
Bardzo dziękuję.